Lifting a burden that I've carried for so long. 10,000 mountains weighing on my soul. I can't remember when my
Witajcie moi kochani po prawie miesięcznej przerwie. Zupełnie nieplanowanej. Miało być przerwa kilka dni, a wyszło tak jak wyszło. Także bardzo Was przepraszam za zaistniałą sytuację. Tak naprawdę najpierw chciałam odrobineczkę odpocząć, a później już wpadliśmy w taki szał przygotowań świątecznych, że właściwie nie miałam czasu nawet po tą kamerę sięgnąć. Wiem, co roku nagrywałam w tym czasie, ale obiecałam sobie, że w tym roku się nie będę zajeżdżać pod tym kątem, żeby też odrobinę z tego czasu takiego faktycznie grudniowego skorzystać jako rodzina bez kamery i przyznaję, że w Wigilię byliśmy naprawdę zadowoleni z tego, że tak było. Także niczego nie żałuję. Jedynie faktycznie mogłam się odezwać trochę wcześniej po świętach, ale też była taka długa przerwa teraz świąteczna. Bardzo leniwie, nie wiem jak u Was. Co prawda siłownia cały czas tutaj przeplatała, ale poza tym naprawdę wiele nie robiłam. Dopiero teraz wracamy do takiego normalnego rytmu. I co? Mamy śnieżycę taką, że faktycznie jechałam 30 minut na siłownię, jestem właśnie pod siłownią, gdzie normalnie zajmuje mi to około 12 minut. Trener mi już napisał, że się spóźni, dlatego że właśnie stoi w jakimś korku. Torba jest, wody nie wzięłam. Miałam wziąć z garażu wody, bo się u góry już skończyła, a zapasy trzymamy w garażu i zapomniałam. Po prostu wsiadłam w samochód i zapomniałam. Mam tu Biedronkę, ale ja najbardziej lubię tę taką najtańszą wodę z Lidla. Z bardzo, bardzo fajnych rzeczy, to słuchajcie, od 2 lat mamy porozsuwane panele w kuchni winylowe, dlatego że takie panele wymagają, z tego co wiem, jak ja trzymam w ogóle tą rękę, takie panele wymagają wylewki poziomującej, coś takiego. Porozjeżdżały nam się te panele i tak od 2 lat prosiłam mojego męża, żeby załatwił fachowców. Załatwiała jego fachowcy, to są tacy, że oni powiedzą, że przyjdą w październiku, a nie przychodzą. I tak było kilka razy, że przyjdą wtedy, ale nie przychodzili. W końcu ja napisałam do pana, który kleił u nas tapetę. Jak kleił u nas tapetę, odezwał się dosłownie z dnia na dzień, że przyjdzie. Zrobił to rewelacyjnie, bardzo czysta praca. I napisałam, że pamiętam, że jak kleił tą tapetę, to się go pytałam o tą podłogę. Wtedy wycenił bardzo dużo za tą podłogę, ale wtedy też mówił o czymś podgrzewanym pod tą podłogę. Teraz chcemy zrobić to jak najtaniej. Kupiliśmy totalnie najtańsze płytki, bo nie chcę w to za dużo wkładać pieniędzy. Myślę, że i tak z 1100 zł za to wyjdzie. Już z robocizną oczywiście. Myślę, że to też nam pozwoli tak odżyć na tym naszym piętrze, bo nie ukrywam, że było to bardzo takie denerwujące. Bardzo mnie to irytowało, że ta podłoga tak wygląda. Także pan przyszedł dzisiaj. Odezwałam się do niego przedwczoraj, a przyszedł już dzisiaj. Mam nadzieję, że 2 dni mu to zajmie. Tak sobie to obliczyłam, że dzisiaj będzie te płytki kładł, do jutra one wyschną, jutro fugi i że pojutrze będzie git. Ja sobie to tak obliczyłam. Nie pytałam go, ile to zajmie, ale dzisiaj pewnie spytam, jak wrócę do domu. Uciekam, trener się ze mnie śmieje, że mogę zacząć rozgrzewkę bez niego. Teraz się do Was Przywitałam i weszliśmy równo do siłowni, więc dosłownie buty przebieram, ściągam kurtkę, bo jestem już ubrana celowo na siłownię i lecimy ćwiczyć. Pierwszy raz jestem drugi raz jestem w makijażu na siłowni. Lekkim, bo lekkim, ale poczułam dzisiaj taki vibe.
Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather pick ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow, I could use a bam, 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 but it's not from you, 'cause I'm not that hollow. Baby, let it be. You could try to sweet talk all you want, but I ain't that lonely. Baby, let it be. Forget your rules, forget your
I jestem po siłowni. Próbowałam coś dla Was nagrać, ale nie wiem, czy mi się udało, bo nie miałam bardzo gdzie postawić kamery. Przyjechałam pod Action, bo ostatnio kupiłam mega fajne talerze. 3 talerze duże. I kupiłam je tak, bo mi się spodobały, ale tak je polubiliśmy, że Krystian potrafi ze zmywarki wyciągnąć te talerze, umyć ręcznie, żebyśmy tylko mogli na nich jeść. Mam ochotę kupić ich więcej i najlepiej jak były jeszcze małe i miseczki. Nasze talerze mają już chyba z 7 lat i one są bardzo wyobijane bokami, więc jakby były, byłabym w siódmym niebie, kupiłabym właśnie, nie wiem, ze 3 albo przynajmniej po 4 sztuki głębokiego, małego i jeden bym dokupiła duży. Byłam ostatnio właśnie w Action tam, gdzie chodzę na siłownię, ale nie było, w ogóle nie było tych talerzy. Patrzyłam na stronie internetowej, też nie ma, więc obawiam się, że to była już jakaś taka końcóweczka i chcę też kupić sobie taką tablicę z płótna, bo no mamy początek roku, myślę, że kto miał to już zrobić, to zrobił. Chcę zrobić sobie tablicę celów. To się też nazywa tablica marzeń, ale ja to traktuję jako cele. Nie dałam tam jakichś nie wiadomo jak wygórowanych rzeczy. Przygotowałam sobie właśnie zdjęcia, głównie z Pinteresta, ale nie tylko. Też użyłam zdjęć z mojego Instagrama. Troszeczkę je przerobiłam w czacie GPT, żeby mi je przerobił na to, co chcę już osiągnąć. Żeby, wiecie, mieć to już takie zwizualizowane. To sobie już wywołałam, przyszło mi to i chcę dokupić właśnie tą tablicę, więc Action to jest idealne miejsce, ale nie przyjechałabym tutaj specjalnie. Dostałam wiadomość od Krystiana, że mam dokupić coś takiego. <laughs> Zaprawę. Mam nadzieję, że pan nie czeka na to, <laughs> że nie zacznie bez tego. Także akcja Action i akcja Leroy Merlin. To jest za małe. O. Ideola. No i co? I nie ma tego, co bym chciała. Nie ma. Nie będzie. A tutaj już mamy Wielkanoc. Jakby ktoś już coś chciał, to można się zaopatrzyć. Widzicie? A ja ostatecznie biorę tarkę, bo nie mamy. Biorę wagę kuchenną, bo nam się zepsuła i biorę nożyczki, bo ciągle gdzieś nam giną i wiecznie jest kłótnia, gdzie są nożyczki.
Ogarnęłam, że my dzisiaj nie będziemy mieć jak cokolwiek ugotować, więc będziemy żyć na chlebie. Więc wstąpiłam już do sklepu po chleb, po szynkę i chyba tak dzisiaj będziemy jeść. No i tak jak Wam mówiłam, zdemolowali nam kuchnię. Tak to wygląda. Generalnie nie podoba mi się to. <laughs> Także żadnych ujęć z gotowania w tym vlogu nie zobaczycie. Pytałam pana, ile to potrwa. Powiedział, że dziś i jutro i raczej dopiero trzeciego dnia będzie musiał fugować, ale po fugowaniu od razu można korzystać. Miałam wielki plan, że się jakoś ogarnę po tej siłowni, ale mamy przejście z kuchni do łazienki, rozumiecie? Raczej ograniczam tam wejście do minimum. Płótno jest, będziemy sobie zaraz tutaj tworzyć. Na pewno Wam wszystkiego nie pokażę, ponieważ mapa marzeń, w moim przypadku celów, ma to do siebie, że mamy jej nie pokazywać przynajmniej w całości. Mamy sobie działać w zaciszu nad swoimi celami. Zupełnie też się nie przejmujcie tym, że stoi tu zmywarka na przykład. Wiecie, naturalny widok w salonie. 2 dni, moi kochani. Obok też stoi na stole ekspres do kawy i ekspres do mleka. Jest tu generalnie ciężko w tym momencie, ale to są 2 dni, gdzie jeden już prawie tutaj minął. No i właśnie, czas tak szybko mija, że słuchajcie, ani się obejrzycie i będzie Dzień Babci i Dzień Dziadka, a wiem, że większość z Was jest tutaj jednak mamami. Nawet jeżeli nie, to prawdopodobnie macie, mam przynajmniej taką nadzieję, że macie dziadków, którym chcecie wręczyć jakiś prezent. I ja rok w rok się powtarzam, ale jednym z naprawdę fajniejszych pomysłów na prezent to jest fotoprezent, czyli na przykład właśnie taka printu fotoksiążka. Celowo wyciągnęłam ten, dlatego że to jest pierwsza taka printu fotoksiążka, którą wręczyliśmy moim teściom i moim rodzicom, czyli dziadkom moich córek, w tym momencie już dwóch, wtedy jednej. I też chciałam Wam pokazać, jak banalne jest tworzenie takich printów fotoksiążek, dlatego że to jest dosłownie kilka minutek i prezent macie gotowy. Wchodzicie sobie w link w opisie pod moim filmem, pobieracie zniżkę, następnie wybieracie sobie szablon i jak widzicie, macie tutaj mnóstwo szablonów do wyboru. Czy taka totalnie forma klasyczna, ten mi się też bardzo podoba, jeżeli chodzi o Dzień Babci i Dziadka. Ten też jest słodki, ale ten jest bardziej właśnie w moich kolorach. Ale tak jak widzicie, do wyboru, do koloru, na każdą okazję. Wybierzmy sobie ten przykładowo, żeby Wam pokazać, jak to się tworzy. Wybieracie sobie wielkość, następnie oprawę i rodzaj papieru. Klikacie stwórz, wgraj cały folder lub dodaj zdjęcie. Te zdjęcia mi się tutaj ładują i kolejnym krokiem jest już przesuwanie tych zdjęć w wolne okienko i wszystko tutaj tak samo możecie edytować. Możecie całkiem usunąć ten napis. Tutaj oczywiście zmieniacie imię pod siebie. Załóżmy, że chcecie mieć na jednej stronie całe zdjęcie, to o proszę bardzo. Ja wtedy zrobiłam dokładnie dwie takie same printy fotoksiążki. Jedyne, czym się różniły, to w jednej były zdjęcia z Krystiana rodzicami, w drugiej z moimi rodzicami i przez to to było już takie bardziej, wiecie, ich. I co fajne, te zdjęcia naprawdę im takie bardziej spontaniczne, tym fajniej wypadają. Tutaj nie będę Wam właśnie całości pokazywać, ale te zdjęcia są dosłownie zrobione tak, o, oni nawet nie wiedzieli, że im zdjęcie wtedy robię. Ja rok w rok, odkąd w ogóle Printu stworzyło taką formę, tworzę Kalendarz Printu, w którym właśnie zawieram zdjęcia wnuków i w tym fotokalendarzu Printu też jest o tyle mega fajna sprawa, bo wybieracie sobie też motyw, kolorystykę, ale też rodzaj tych okienek i tak jak tutaj macie też klasyczny dla babci, dla dziadka, to mi bardzo się spodobała ta opcja dla plenera, czyli jeżeli wasi dziadkowie czy waszych dzieci zapisują w kalendarzu, to zdecydowanie uważam, że jest to mega fajna sprawa, że są tutaj właśnie te okienka, gdzie można zapisać przeróżne informacje. Tak samo sobie wgrywamy zdjęcia, ja tutaj też dla przykładu użyję dokładnie takich samych i zwyczajnie przesuwacie dokładnie tak samo jak w Printu fotoksiążce. To jest też ekstra, że możecie sobie tutaj ten układ zmienić, ja zawsze sobie wybieram taki podwójny i tak samo przesyłacie sobie po prostu zdjęcia i fotokalendarz jest gotowy. Spójrzcie, jak to pięknie na ścianie będzie wyglądało. U mnie rok w rok właśnie wygląda to tak samo, jedyne co, to zmieniamy właśnie zdjęcia. Dzieciaczki są coraz starsze, więc co roku mamy nowszy, aktualny. Myślę, że więcej zachęcać nie muszę, sama korzystam, więc uważam, że jest to fenomenalny prezent. I z tej okazji mam właśnie dla Was zniżkę. Klikając w link w opisie pod moim filmem pobieracie zniżkę, która jest ważna przez 7 dni od momentu pobrania. I pobierając zniżkę macie 30% na Printu fotoksiążki, minus 25% na fotokalendarze i minus 20% na odbitki i fotoalbumy. Dodam, że zniżka, którą pobieracie z mojego linku, jest wyższa niż na stronie. Gwarancja wysyłki na Dzień Babci i Dziadka jest tylko dla zamówień opłaconych do 14 stycznia. Także wykorzystaj okazję i pobierz największą zniżkę na fotoprezenty Printu. Mamy godzinę prawie 17:30, więc też swoją drogą musimy właśnie zaraz jechać na angielski. I tak to wygląda w tym momencie. I gdyby to był mój taki, wiecie, docelowy dom, docelowa kuchnia, którą robię na, nie wiem, pół życia, to byłabym załamana, dlatego że te płytki, nie wiem, czy w tym świetle, czy na tle tych mebli, wyglądają dużo tak chłodniej, może nawet nie tak, bardziej wpadają w niebieski niż te, które mamy tutaj na ścianie i te na ścianie mi się dużo bardziej podobają. Ale zdecydowanie nie będę narzekać, dlatego że słuchajcie, dałam za nie ponad 30 zł, więc no to jest taka kwota, że nie wolno mi narzekać. Wiecie, gdybym robiła docelową kuchnię, w której właśnie planuję żyć całe życie, pół życia, jak kto woli, bo pewnie robi się nie jeden remont w życiu, to po prostu wzięłabym, nie wiem, kawałek tej płytki albo po prostu przynosiła do domu i porównywała do tego, żeby to faktycznie mi się zgrywało jak najbardziej. Pewnie też bym porównywała do światła, także taki przedsmak, jakbym kiedyś chciała faktycznie, nie wiem, budować, kupić dom czy coś, <laughs> że jest to faktycznie jazda bez trzymanki, bo my dosłownie weszliśmy do Leroy i ja mówię, o, te są tanie, szare, bierzemy. Były do wyboru jasne, ciemne, powiedziałam, bierzemy jasne i tyle było mojego wyboru. Więc jeżeli jakiś facet marzy o takich zakupach, to służę pomocą. <laughs> Dosłownie wybrałam płytki w 2 sekundy i powiedziałam do Krystiana, bierzemy. To on był tym takim co, ale już, <laughs> wiecie. No i efekt jest jaki jest, ale nie zmieniłabym tego. Gdybym nawet widziała tą różnicę, stwierdziłabym, że wyrąbane, bo mam nadzieję, że naprawdę jest to kwestia kilku lat, jak tutaj będziemy. Wiadomo, plany się mogą zmienić. Na ten moment jestem i tak zadowolona. Też już jest dostęp do łazienki, więc już mogłam korzystać <laughs> po ludzku. I tak, no przyznam się Wam, że nie wierzyłam, że będę tu jeszcze cokolwiek robić, bo byłam już na takim etapie wyrąbania, <laughs> że no nie planowałam. No i co mi się jeszcze podoba przy tym mini remoncie, to że nie będzie teraz tutaj progów takich jak były wcześniej. Były takie, które się bardzo, bardzo brudziły, bardzo nieestetycznie wyglądały i tu, i tutaj. Teraz ich nie będzie, bo będzie wszystko wyrównane pięknie, ładnie. Taką przynajmniej mam nadzieję. Na pierwszy rzut oka też mi się wydaje, że teraz są węższe fugi tutaj niż tu, ale to też może być mylne moje spostrzeżenie. Zbieram się i jedziemy na angielski z moją córeczką. Właśnie się podzieliłam z Krystianem moimi spostrzeżeniami. Ciekawe, czy zauważy to samo. Tego nawet nie włączę, bo wtedy tam wygląda, jakby było fioletowe. Marika, nie!
Ale tutaj mam. Bardziej pasowały te płytki, które ci wysłałem w zdjęciu, te ciemniejsze.
Te drugie?
A ty nic nie ważysz.
<laughs> Zadowolona. Myślisz, że te ciemniejsze by lepiej siadły?
No, a ostatnio też odpiszemy <laughs> listę zakupów.
<laughs> Krystian mi powiedział, że znowu muszę jechać do sklepu.
No popatrz.
O nie, tam
Nie pokazuj mi tego. Obie kosztowały tyle samo i były właśnie tylko minimalna różnica kolorów. I chyba faktycznie masz rację.
Trudno.
39 zł za metr kwadratowy.
Aguś, to nie jest nasza docelowa, <laughs> ale łażę. To nie jest nasza docelowa kuchnia.
Dobra, bo jej się podoba.
Przepraszam, wychodzimy.
Jaka krzywda, kiedy auto nie zaparkowane w garażu, bo tam pan zostawił. I postawiłam po siłowni.
i pracowali, co nie?
Tak, płytki nam układa, wiesz? I teraz mamy zimno w aucie. <laughs> Dobrze, że nie nasypało, nie musimy odśnieżać, prawda? Byłyśmy na angielskim, minęła godzinka i mój mąż powiedział, że muszę jechać do sklepu budowlanego, tak, już drugi raz, bo potrzebujemy więcej takich, co się wkłada pomiędzy płytki, bo jest za mało. Także jedna pierdółka, jedno układanie płytek, a ja dwa razy w ciągu jednego dnia jadę do Leroy. Co prawda nie dojechałam do Leroy, bo jesteśmy jakie?
Głodne.
Głodne, więc stwierdziłam, że tutaj coś zjemy, bo w domu mamy chleb.
Ale
Także idziemy coś przy okazji tutaj zjeść. Poza tym Castoramy mam bliżej niż Leroy.
to jesteśmy bardzo głodne.
Tak.
I feel your heart and know that there's a plan. Yeah. I trust your word that your grace and mercy right.
Kurczę, nie wiem, czy ta płytka nie jest bardziej taka, jak właśnie mamy na ścianie, a 59 zł, więc też nie majątek, ale już trudno, mamy na podłodze, nic z tym nie zrobimy. Chodź, Nadinka.
Piękne płytki, tak. Mama sobie przyjdzie pooglądać płytki. Jak to klasycznie kobieta musi być poprowadzona. Moja córka, ale ładne kibelki. Ona potrafi wszystko docenić. Jedziemy na wycieczkę.
Nie chcę.
Czyli sami jedziemy.
Jedziemy na wycieczkę, ubieramy się. Jedziemy.
Gdzie?
GPS cię pokieruje.
Daleko?
30 minut.
To wiem gdzie.
Gdzie?
Daleko.
Na szopkę popatrzyli na północ do Łęgu.
Mama, czyli to długo będzie?
Nie.
O! No to jedziemy!
Mama, będzie długo.
A co?
Mama, mama! Do jechania.
30 minut.
Czyli dużo.
<laughs> Leniuchy, siedzicie cały dzień w domu, jedziemy.
Ja nie.
Raz, dwa, trzy, ubierać się, jedziemy.
Go.
Ale marudy z was, ja nie mogę.
Ja nie. Jaki outfit obowiązuje?
Tak, żeby ci było ciepło na takie 15 minut na zewnątrz.
Ale pada śnieg.
15 minut na zewnątrz.
Myślisz? Mi się wydaje, że nie.
Patrz, jak jej się nie chce, nawet mówi, pada śnieg!
Nie, poszło całkiem zgrabnie i pobawnie. Dosłownie ile? 7 minutek i jesteśmy gotowi. Już ci mówię. Petroparty.
Petroparty.
Petroparty. Czarna. Było już 31 minut, nawet mniej pewnie będzie. Tam jest restauracja, ale my nie idziemy typowo do restauracji, chociaż możliwe, że pójdziemy, jeśli będzie warto. Idziemy bardziej dla scenerii przy tej restauracji. Na pewno nie będzie tak jak w Krakowie, ja wam nie mówiłam. Byliśmy wczoraj, przedwczoraj w Krakowie, w Krainie Świateł i tam jest, pewnie wiele osób wie, kto może nie jest z okolic Krakowa, no to nie ma pojęcia. Jest tam taka kraina, no nie wiem ile tam może być powierzchnia tego, ale godzinkę tam sobie spacerowaliśmy.
Taki mały park. Mały park normalnie.
No i tam jest mnóstwo takich figurek, znaczy sobie nawet nie świątecznych, bajkowych z Pinokia, ale też mnóstwo jakichś takich tuneli, światełek, labirynty, no ogólnie fajnie.
Ale były myszki.
Były też myszki, tak, ale nie takie prawdziwe, spokojnie. <laughs> Więc tam było fajnie, na pewno tutaj nie będzie tak spektakularnie, dosłownie będzie taka 1/10 tego, ale mamy czas, czemu by się nie wyrwać, także jedziemy.
Tata.
<laughs> Mama, ubieramy się, ubieramy się. Hop. Stań ładnie. Zobaczymy, czy będzie w ogóle coś ciekawego. No, do góry. I szaliczek jeszcze. Tu.
A to jeszcze dziewczyny mają kurtki?
Bo zastanawiam się, czy nie pójdziemy tu do restauracji, wtedy byśmy rozebrali w restauracji, a potem ubrali tylko w kurtki.
Aha. A rękawiczki Nadi?
Nie ma. Moje trzeba je ubrać. Moje rękawiczki ci dam, kochanie. I masz. Opa. Już tutaj z daleka widać, że jest na co zawiesić oko.
Mikołaj. Jeszcze jeden Mikołaj. Tak. Możemy wejść? Możemy wejść? Tam wejść?
<laughs> <laughs> I renifer!
Jedziemy na sanie. On ciągnie sanie.
Tak!
Możemy
Pan Jezus się w takiej stajence urodził, wiesz? Na sianku! Wśród zwierzątek!
A zobacz!
A to są pastuszkowie i tu są trzej królowie, a dzisiaj jest święto trzech króli.
Zobacz, co tam jest! Zobacz, co tam jest!
Aniołek!
Anioły.
Ładnie jest, kurczę. <laughs> Nie spodziewałem się, że tak będzie wyglądać. Chodźcie tu dalej. Marika idzie na sanie znowu. Dla dzieci nawet więcej atrakcji niż w tym Krakowie. Cały czas mamo zobacz, mamo zobacz!
Mama, jestem szybkami.
No to, ale czekam, tam są inne dzieci. Chodźmy tu zobaczyć. Chodź.
Musimy poczekać. Mikołaj, Mikołaj!
Mikołaj! Mikołaj tutaj!
O nie, mój kotek!
Tata elfy!
And we're gonna make it there to the promised land. Oh, you're faithful to the end. Closer than a friend, and your love will never fail. In every season you are
<laughs> Wychodzimy?
Ja ją pokusam.
<laughs> No.
Wychodzimy? Marika, wychodzimy?
Pokusam ją.
Wychodzimy?
Pokusam ją.
No, to już jest, wiesz, już huśtana, to już bez różnicy. Ale jesteś super starszą siostrą, tylko ostrożnie, żeby cię nie uderzyła ta huśtawka, okej? Ekstra!
No pełen szacunek, że to znalazłaś.
Dostałam polecajkę.
Niezmiennie pełen szacunek.
Malika!
No pięknie.
O, pięknie!
Patrz, Marika.
Chcesz? Nakarmić?
Lama!
beside me, walking beside me. Yeah, forever, always walking beside me. Yeah, beside me. Yeah, walking beside.
Dni lecą, mapa celów nie zrobiona i stwierdziłam, że to jest właśnie ten moment i chciałam Wam właśnie w związku z tym pokazać kilka dosłownie pozycji, dlatego że też nie o wszystkich chcę do Was w ogóle mówić. Mam tutaj kilka takich zdjęć, które są dość ogólne i takie, o których, no, tak jak mówię, nie mam problemu, żeby się z Wami podzielić, bo nie są to żadne jakieś takie tajemnicze informacje. I już widzę, że w ogóle mam przez pół za duże te zdjęcia, bo mam 21 zdjęć, a tylko takie płótno, a zobaczcie, ile zajmuje jedno zdjęcie, więc nie wiem, czy nie będę ich jakoś wycinać, albo nie wiem, jedno będzie nachodzić na drugie. I tłumacząc poszczególne zdjęcia, no to myślę, że się domyślacie, ale myślę, że nie domyślacie się, w jakiej skali to zdjęcie ma prezentować ten cel. No więc podróże, wiadomo, ale przez to, że my w tamtym roku bardzo dużo lataliśmy, jak dla mnie, to my się tak wyżyliśmy podróżniczo, że ja tak naprawdę nie mam potrzeby w tym momencie nigdzie latać i to zdjęcie ma mi przedstawiać dosłownie Jeden wyjazd poza wakacjami, które już mamy wykupione na Kretę i szczerze powiedziawszy, ale mam nadzieję po pierwsze, że mi się to nie zmieni w drugą stronę, ale jeżeli nawet ten jeden się nie pojawi, to nie jest tak, że ten cel nie zostanie osiągnięty. Bardziej chyba chodzi tutaj o tą stronę, żeby nie przegiąć poza ten jeden, poza wakacjami, niż w drugą stronę. Dalej, no to cel finansowy. Nie znalazłam grafiki, która by mi przedstawiała konkretną kwotę, którą mam zaplanowaną. W tamtym roku miałam cel finansowy, który udało mi się osiągnąć, więc w tym roku zrobiłam sobie tak samo. No tak jak mówię, nie znalazłam takiej grafiki, ale myślę, że wystarczy, że mam to zapisane tutaj i <laughs> w mojej głowie również. Myślę, że to zdjęcie mi wystarczy, żeby wiedzieć, jaki ten cel jest. Dalej zdjęcie, które jest bardzo takie niepozorne i może dla Was zaskakujące, przedstawia rodzinkę, mama, tata, dziecko w foteliku, dziecko na rowerze, na rowerach, prawda? I no, zwyczajna przejażdżka rodzinna. Ja nie lubię jeździć na rowerze i dla mnie jest to dosłownie cel, który chciałabym osiągnąć, żeby właśnie wspólnie całą rodzinką w ten sposób, właśnie w takiej konfiguracji sobie jechać na jakąś wycieczkę rowerową, może nie raz, tylko więcej razy, żeby może nawet złapać takiego bakcyla. Ja nie lubię jeździć rowerem, Krystian uwielbia. On kiedyś nawet jechał z Tarnowa na Hel rowerem, mówiłam Wam o tym, więc to jest totalnie jego bajka. Dlatego dla mnie to jest takie wręcz wyjście ze strefy komfortu, <laughs> żeby to spełnić, stąd taka prosta rzecz jest u mnie na tablicy. Dalej zdjęcia dotyczące mojej pracy związanej głównie z Instagramem, bo pod kątem pozostałych celów mam na innych zdjęciach, na innych grafikach, co innego przedstawiają. Tu Wam się właśnie chciałam tylko podzielić tymi instagramowymi i one tak naprawdę dotyczą tego samego, jedno, drugie, jak i tu jest jeszcze w sumie trzecie, nie muszę Wam tego wyjaśniać, jaki tutaj jest cel. Ogólnie chciałabym się w to zaangażować. Zdjęcie dotyczące bieżni. I tutaj też, żebyście nie myśleli, że mam jakieś cele związane z odchudzaniem, sportowe i tak dalej. Chodzi o to, że mam bieżnię od chyba 3 lat w domu, 2, no mniejsza o to. W każdym razie jest, ja z niej nie korzystam. I chciałabym po prostu to zmienić. Po pierwsze, moja waga przekroczyła wszelkie granice. Ja myślę, że w tym momencie nawet mam nadwagę, nie chcę nawet tego liczyć. W każdym razie no, bieżnia jest, chciałabym z niej korzystać i to nie, że wiecie, kilka razy w tygodniu, żeby po prostu, nie wiem, raz na tydzień, na 30 minut na nią iść. To jest dla mnie już fajne osiągnięcie. I ostatnie już zdjęcie, uwaga, rolki. Nie wiem, czy w ogóle wiecie, ja uwielbiam jeździć na rolkach. To jest w ogóle jedyny taki sport, który naprawdę lubię i od zawsze na rolkach jeździłam, nie wiem, 10, 12, 15? Chyba z 15 lat jeździłam na rolkach. No w sumie ostatnio nie jeździłam właśnie, stąd to zdjęcie. I w ogóle jak zaczęliśmy się z Krystianem spotykać, to on specjalnie <laughs> kupił dla siebie rolki, żeby móc ze mną jeździć, bo wiedział, że uwielbiam. Zawsze z koleżankami się umawiałam na rolki i chciałabym do tego wrócić. W sensie nie, że jeździć regularnie, bo no nie mam na to przestrzeni, nie mam na to możliwości, ale chciałabym po prostu chociaż raz, dwa razy w ciągu lata na te rolki się wybrać, czy to z Krystianem, czy właśnie z jakąś koleżanką, chociaż jedna mnie wystawiła. <laughs> Myślę, że ta, która to ogląda, to wie, o co chodzi. No jest w ciąży, więc no nie ma, śmieję się, że wystawiła oczywiście. No umawiałyśmy się, najpierw ja nie mogłam, bo miałam zabieg <laughs> tych palców, a później ona właśnie dowiedziała się, że jest w ciąży i się śmiejemy, że no cóż, kiedyś, kiedyś tam. W każdym razie chciałabym ten cel spełnić w tym roku. Reszty Wam nie pokazuję, bo jest jeszcze tego sporo. Dajcie znać, czy uważacie, że są to właśnie takie przyziemne, czy wygórowane, czy fajnie to wygląda, jakie jest Wasze zdanie, czy macie też w ogóle właśnie jakieś takie cele. Ja teraz uciekam kleić to, na sam koniec chciałam Wam przypomnieć o zniżce z okazji Dnia Babci i Dziadka na Printu, którą dostaniecie, klikając w link pod tym filmem w opisie. Minus 30% na Printu fotoksiążki, minus 25% na fotokalendarze i minus 20% na fotoalbumy i odbitki. Przypominam, że kod w moim opisie jest wyższy niż na stronie i pobierając go macie 7 dni aktywny kod. Gwarancja wysyłki dla zamówień opłaconych do 14 stycznia. Uciekam, pa pa!